No w skrócie uważam mecz moim zdaniem na dobrym poziomie. Dwie drużyny przed meczem bez zwycięstwa. Na pewno trochę wprowadziło nerwowości. W pierwszej połowie dużo sytuacji. Myślę, że Cracovia miała dwie, trzy bardzo dobre sytuacje, gdzie Marian Kelemen super się zachował. My też ruszyliśmy do przodu w stosunku do ostatniego meczu. Bardzo mi się podobało, że na boisku wystąpił zespół, z czym mieliśmy w ostatnich meczach duże kłopoty. Podobało mi się w naszym wykonaniu szybka gra do przodu po odebraniu piłki w środkowej części boiska. Krótko przed przerwą przepiękna bramka na 1-0. No i w drugiej połowie bardzo mądra gra, która pozwoliła nam utrzymać wynik. Nie chciałbym mówić, że zwycięstwo jest zasłużone, ale dzięki woli walki, dzięki taktycznej dyscyplinie, dzięki wspaniałej grze Mariana, ale inni zawodnicy też wznieśli się na, nie chciałbym powiedzieć na szczyt swoich możliwości, ale po ostatnich troszeczkę nerwowych ruchach, gdzie doszło troszeczkę nowych zawodników, gdzie w środku tygodnia nastąpiła zmiana trenera. Na pewno nie było łatwo. Czasu było bardzo mało i w sumie mój dzień pracy wyglądał tak, że od rana do wieczora albo do nocy w klubie, dużo rozmów. No ale jestem bardzo szczęśliwy, że udało mi się dobrze zadebiutować, że udało mi się w sumie z moim klubem. Jestem wrocławianinem, tu się od małego wychowałem. No jestem bardzo szczęśliwy, że wygraliśmy mecz. Tak, dziękuję bardzo.
Andrzej Lewandowski, panie trenerze, jak pan ocenia nowych zawodników, których pan dzisiaj wystawił?
No przede wszystkim jestem szczęśliwy, że oni dopiero w tamtym tygodniu zostali zatwierdzeni i na pewno nie było łatwo szybko wkomponować to w zespół i trafić, bo zostało zatwierdzonych 4 zawodników. Mamy trochę młodych chłopców swoich. Także na pewno każdy pali się do gry, każdy chce grać. Mamy troszeczkę kontuzji, wypadł Sebastian.
I jestem bardzo zadowolony. Naprawdę Robert Pich zagrał bardzo dobre spotkanie. Myślę, że będzie dla nas dużym wzmocnieniem i mieliśmy z niego dużo pożytku. No jestem bardzo zadowolony również, okej, on już w poprzednich meczach grał z Toma Hartley. Też spełnił swoje zadanie w roli defensywnego pomocnika. Uważam, bardzo udany debiut Machaja. Też cieszę się bardzo z tego powodu, że w sumie nikt nie liczył, że on zagra w wyjściowej jedenastce. No myślę, żeby tak dalej, bo to jest pierwszy mecz, to jest taki mały kroczek do przodu, ale uważam, czeka nas jeszcze dużo pracy, bo myślę, że no, chcemy wprowadzić taką, no żeby też więcej zespół grał piłką, żeby krótkim podaniem, żeby zespół potrafił się jeszcze dłużej utrzymać przy piłce. Także przed nami dużo pracy. Myślę, że będziemy to realizować. Nie chciałbym dalej wybiegać w przeszłość. No, stworzyliśmy taki klimat, że gramy albo przygotowujemy się do następnego meczu. Ja szczerze powiem, nie znam wyników w ogóle wczorajszych meczy i przedwczorajszych i dzisiejszych. Po prostu przyjęliśmy zasadę, żeby zdjąć ciężar z drużyny, żeby nie było tej presji, że na siłę i koniecznie następny mecz i zobaczymy, co będzie. A jeżeli zagrają tak jak dzisiaj, albo myślę, że czeka nas kolejny mecz z Legią, musimy jeszcze zrobić krok do przodu, to wszyscy będziemy się cieszyć z dobrych wyników naszych chłopców.
Zmiana Machaja była podyktowana tym, że no długą pauzę miał, tak? I mógł nie wytrzymać cały mecz.
Tak, długą pauzę i właśnie wpuściliśmy, zobaczyliśmy też, żeby troszeczkę Stefanowicza odciążyć, czyli na miejsce Stefanowicza wpuściliśmy drugą szóstkę, czyli defensywnego pomocnika, a chcieliśmy, żeby Stefanowicz troszeczkę więcej przytrzymał piłek w środku pola i przy rozegraniu do przodu brał czynny udział, także myślę, że zmiany były ok. Cel żeśmy osiągnęli, aby tak dalej.
A jak z pana ławki wyglądała sytuacja ta z Pichem w polu karnym? Karny czy żółta kartka zasłużona?
Ja byłem bardzo daleko, bo to była przeciwległa strona, także ja bym w ogóle nie chciał tego komentować, bo mógłbym krzywdę komuś zrobić, a nie chcę naciągać ani w swoją stronę, ani w stronę pana sędziego. Uważam, że gwizdał dobre zawody, że kontrolował mecz.
Nie mam nic mu do zarzucenia.
Dzień dobry, Michał Karbowiak z Gazety Wyborczej z Wrocławia. Panie trenerze, mam dwa pytania. Czy pan jest zadowolony z wyprowadzania piłki przez bocznych obrońców? Bo tak miałem wrażenie, że Śląsk miał cierpliwie od tyłu budować i to tak wychodziło, przynajmniej w mojej ocenie, średnio, szczególnie ze strony Krzysztofa Ostrowskiego, ale może pan ma inne zdanie, więc chciałbym je poznać. I to właściwie tyle.
Ostrowski zaczął nerwowo, ale to nie no dlatego, że chciał za dobrze. Na pewno to jest nieperfekcyjne. Miał bardzo dużo roboty, bo w sumie cała gra Cracovii opierała się na grze lewą stroną. Także on miał bardzo dużo pracy i te niedokładności mogą się zdarzyć, ale ja uważam, że tutaj właśnie nad tym musimy pracować, żeby właśnie rozegranie piłki od tyłu było bardziej efektywne, to znaczy, żebyśmy zdobywali teren i nie tracili piłki przy wyprowadzeniu. Postaram się pana prośbę spełnić i popracować nad tym w tygodniu. Proszę.
Filip Podolski, Śląsk. Panie trenerze, czy Sebastian Mila, jeśli będzie zdrowy, może być pewny miejsca w wyjściowej składzie na mecz z Legią? Po tym, jak dzisiaj zagrali środkowi pomocnicy?
Ja nie robię sobie żadnych... Na razie nie miałem czasu, bo muszę przede wszystkim mecz przeanalizować. Sebastian we wtorek ma wrócić do treningu i po prostu mamy do niedzieli, znowu gramy z Legią w niedzielę. Jeszcze po południu to jeszcze więcej czasu niż dzisiaj, bo chyba o 18:00. Dlatego po prostu ja nie mogę się zaprzątać głową. Jeżeli będzie o jednego zawodnika dobrej klasy więcej, to tylko muszę się cieszyć, bo mamy jeszcze jednego więcej. Może dojdzie Pawelec, bo jest już na końcówce. Dzisiaj miał właśnie mieć sprawdzian motoryczny i Mila w normalnej swojej formie jest zawodnikiem na polską ligę bardzo dobrym i nie ma żadnego konfliktu między nami. Mila we wtorek trenuje, jest sztab szkoleniowy, oceniamy, zasługuje, gra, widzimy, że ma jeszcze problemy, siedzi na ławce czy nie wiem.
Jeszcze raz, ja pamiętam, że chciałem zapytać o Sebastiana, no bo pan mówi, że on jest no nie w treningu, ale tu koledzy donoszą, myśmy nie byli przed telewizorem, że pan powiedział, że on ma 6 kilo nadwagi. To nie jest dla pana szok, że zawodnik w takim wieku, tej klasy tak się zapuścił?
No jest szok, ale ja przyszedłem we wtorek i ja z nim nie jadłem, nie? Nie, pracujemy nad tym, żeśmy mieliśmy rozmowę i z panem doktorem mamy specjalną panią, która zajmuje się dietą. Będziemy się starali Sebastiana doprowadzić też, żeby lepiej wyglądał i myślę na pewno dla obopólnej korzyści Sebastian w normalnej dyspozycji fizycznej na pewno nam dużo pomoże.